Witam ponownie po przerwie, a z nami wyjątkowa postać pana Tolkiena. Niestety z nami tu już nie ma po tej stronie świata, ale mamy polskiego, nowego, młodego Tolkiena, którego Państwu chcemy pokazać. Młody człowiek ze Dolnego Śląska, który obecnie mieszka w Holandii i oczarował nas swoją wyjątkową postacią.
Łukasz Przelaskowski.
Tak, Łukasz Przelaskowski, poprawnie. Tutaj bardzo mi miło, że jestem Państwa gościem.
Przelaskowski.
Dzień dobry Państwu.
Wzajemnie witamy serdecznie.
Łukaszu, opowiedz coś o sobie. Skąd jesteś i jak to się stało, że zacząłeś pisać?
Z urodzenia pochodzę z Kamiennej Góry.
Przepraszam chwileczkę, Słysiu, podasz mikrofon, bo coś nie styka, coś tam.
Raz, dwa, trzy.
Mógłbym cię prosić, Łukaszu, byś wziął mikrofon, proszę.
Tak, bo
Sprawdzimy, czy działa, bo coś z fonią jest. Teraz już jest wszystko w porządku? Słyszymy? Tak, chyba słyszymy, że wszystko dobrze, dziękuję.
A więc z urodzenia jestem z Kamiennej Góry, z wychowania z Ząbkowic Śląskich na Dolnym Śląsku.
Jeszcze dalej coś nie słychać.
nie słychać, tak?
Mogę poprosić jeszcze mikrofon na chwileczkę, sprawdzimy. Coś jest, coś wyszło nie tak. Już sprawdzamy. Raz, dwa, trzy, teraz już będzie dobrze, proszę.
Tak, uciekliśmy troszkę od codzienności, pokazaliśmy tak naprawdę, że nic nie jest wykreowane, jesteśmy na żywo.
Zgadza się.
<laughs> Proszę Państwa, z urodzenia jestem z Kamiennej Góry, z wychowania Ząbkowic Śląskich. Od 4 lat mam przyjemność mieszkać w Holandii, w północnej części Drenthe, prowincja, w uroczej wiosce Wijster. Jeśli chodzi o pisarstwo, pisałem wiersze i pierwsze początkowe materiały no już od dzieciństwa. A książka została napisana prawie 10 lat temu, o której dzisiaj tutaj rozmawiamy. Troszkę ewoluowała na bazie tych 10 lat i została wydana w 2018 roku. Przygody Borwara, bo taki nosi tytuł.
Łukasz, jakbyś mógł troszeczkę zdradzić, o czym dokładnie jest ta książka.
Jest to książka, która w gatunku została zaprezentowana fantasy, powieści przygodowej, a jeśli tematycznie weźmiemy historię, to tutaj mamy Borwara, czyli pół wampira, pół człowieka, jako osobę walczącą ze złem po stronie oczywiście dobra. I tutaj Borwar w tomie pierwszym spotyka młodego takiego padawana, ucznia Tomasza, potomka klanu Atlantis, którego ma za zadanie z drużyną doprowadzić na zjazd klanów w Sztokholmie w Szwecji. Po drodze oczywiście mają wiele przygód, do rozwikłania tajemnic, zagadek i Tomasz jako osoba, która tak naprawdę poznaje ten świat magii, tajemniczych miejsc, istot, elfów, krasnoludów, odkrywa się przed nim świat, jakim żył, jakiego nigdy nie znał, a dopiero poznaje w naszych czasach, w XXI wieku, więc akcja książki ma miejsce, wydarzenia w czasach i miejscach, które możemy też odwiedzić, spotkać się z nimi, troszkę zaczerpnąć legend, opowieści, z jakimi mamy styczność, poprzez przygody Borwara.
Wspaniałe.
Ach, się zasłuchałam.
Ja tak samo. Powiem szczerze, że parę dni temu rozmawialiśmy właśnie na ten temat tej książki. Wiemy tak samo, że chociaż mamy tutaj, rozmawiamy o pierwszym tomie, jest w przygotowaniu drugi tom.
Tak, pierwszy tom, tak jak wspomniałem, to jest akcja, ma miejsce w XXI wieku, czyli tu i teraz, zarówno w Polsce, w Szwajcarii, jak i w kilku innych miejscach, o których teraz nie powiem, ponieważ trzeba zagłębić się,
Trzeba przeczytać.
Tak.
trzeba przeczytać <laughs> oczywiście. Drugi tom już prawie, można powiedzieć, jest gotowy, wymaga tylko korekty ze strony ze specjalistów. Przenosimy się w czasie o kilkaset lat do tyłu, gdzie między innymi obserwujemy zdobycie Konstantynopola, z którego to ucieka ta rodzina, ten ród z pokolenia Tomasza, klanu rodu Szreniawitów, tutaj od strony Atlantis, i dociera do Polski. No ale to oczywiście jest jeden z takich wątków, który pojawia się w tej książce, jeśli chodzi o drugi tom. No jest też oczywiście małe takie zahaczenie o Adama Mickiewicza, który zapożyczył w związku z zdobyciem Konstantynopola tematycznie do swojej wielkiego, wielkiego dzieła Pana Tadeusza. Tam czytamy, jest taka wzmianka podziału na skórze, czyli żeby to zrozumieć, trzeba zagłębić się w moją historię książki już też drugiego tomu.
Mhm.
Skąd bierasz te doświadczenia, które opisujesz w tych książkach?
Część na pewno bierze się stricte z moich prywatnych doświadczeń życiowych, to znaczy obserwuję, spotykam się z różnymi osobami i na tej bazie są wykreowane jakieś osobowości, jakieś miejsca, które spotykam, o których się dowiaduję, o których czytam oczywiście. Z drugiej strony, tak jak tutaj wspomniałem, jeśli chodzi o czytanie, to są też wzorce, tak jak tutaj zostało to zaznaczone. Tolkien, pan oczywiście Sapkowski z ukłonem do niego, no i też między innymi James Fenimore Cooper, Jack London, wielu innych pisarzy, których przygody i różnego rodzaju też doświadczenia życiowe wykreowały wspaniałe książki, postacie, no troszkę też na bazie prawdziwych wydarzeń, tak? Więc możemy znaleźć też prawdziwe historie, wydarzenia, jakie miały miejsce, mają miejsce w naszych czasach, w mojej, przynajmniej tym pierwszym tomie. W drugim też tak będzie.
Mhm. Książka jest w języku polskim, jest również w innych językach, czy na razie jest w języku polskim?
Tak, jest wydana w języku polskim w wersji papierowej, jak i e-book, a jeśli chodzi o język angielski, nawiązałem współpracę ze specjalistą ze Stowarzyszenia Tłumaczy Literatury, który to z kolei oczywiście po umowie, po kontrakcie teraz przystąpił do tłumaczenia, dokończenia książki na język angielski i z tym wydaniem chcemy zwrócić się do agentów, agencji w Anglii oraz Stanach Zjednoczonych, ponieważ to oni współdecydują, oni współpracują z wydawnictwami profesjonalnymi, już takimi zagranicznymi i mamy nadzieję, że uda się nam zainteresować tą tematyką, tym pół wampirem, pół człowiekiem, przygodami, tym światem, troszkę też naszym słowiańskim, bo Borwar to borowy, to też jest pan lasu, to jest taki słowiański, mitologiczny bóg, który wędrowcom pozwalał wejść do lasu, ale jeśli naruszyły dobro tego lasu i za dużo, nie wiem, ścięły tego drzewa, czy zebrały tych owoców, to nie wypuszczał, te ścieżki gdzieś tam im mylił.
Mhm.
Miałeś możliwość niedawno prezentowania tej książki w bibliotece w Amsterdamie.
Tak.
Powiedz mi, czy w najbliższym czasie planujesz następny pokaz tej książki?
Tak, w Amsterdamie oczywiście dziękuję bardzo Bibliotece Polskiej w Amsterdamie za gościnę, za możliwość spotkania. Dziękuję też między innymi za odwiedziny ze strony pana tutaj Mikulskiego, bardzo świetnego podróżnika, osoba, która podróżuje po całym świecie. Przyjechał specjalnie, będąc w Amsterdamie, na moje spotkanie. Dziękuję serdecznie za to. A jeśli chodzi o następne spotkania, planuję to zorganizować między innymi już we Francji, ale też tutaj w Niemczech, w tych stronach, gdzie Państwo mają redakcję, ponieważ jest tu wspaniała Polonia od strony w szczególności kulturalnej, z którą chciałbym mieć bliższy kontakt, spotkania, no i w jakiś sposób mam nadzieję też zorganizować współpracę ciekawych projektów.
A teraz tak z ciekawości powiedz, gdzie można kupić te książki? Jak się do nich dobić?
No tak, pierwszą, najbardziej chyba znaną siecią, jeśli chodzi o Polskę, jest to sieć Empik. Bez problemu w wyszukiwarce, kiedy wpiszemy nawet nazwę, słowo Przygody Borwara dwuczłonową, to tutaj akurat wyświetli się nam lista wszystkich księgarni, wydawnictw internetowych, więc na pewno Empik. Oczywiście ja zawsze zabieram troszkę książek ze sobą podczas prezentacji takich multimedialnych, gdzie opowiadam o tej książce i można otrzymać wtedy też dedykację dla siebie bądź wybranej osoby, której zechcemy sprezentować taką książkę. No ale to jest też bardzo ważne, że jeśli ktoś zechce ze mną nawiązać kontakt facebookowy przez Messengera i zamówić taką prywatnie książkę, to też jestem w stanie wysłać tej osobie.
To co, serdecznie dziękujemy za wizytę.
Dziękujemy, że przyjechałeś. Odsyłamy na twojego Facebooka, a po programie będzie link do twojego właśnie profilu.
Tak, Łukasz Przelaskowski.
I oczywiście wszystkich zachęcamy do szukania tej książki właśnie w Empikach i proszę śledzić tutaj teraz Facebooka i nasze wiadomości. Na pewno gdzieś się pojawi, gdzie w najbliższym czasie będzie można spotkać się z tobą i nabyć na żywo tą książkę.
Zgadza się.
Tak, dziękuję serdecznie Państwu i zapraszam do kontaktów wszystkie osoby, które zechciałyby ze mną się spotkać i pomóc w organizacji takich spotkań autorskich. No cóż, życzę też wszystkim innym autorom, żeby się nie poddawali i realizowali swoje marzenia i walczyli o ich
Zrealizowanie.
zrealizowanie, prawda? Bo najważniejsze jest to, żeby w życiu realizować swoje marzenia.
Zgadza się. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy
Dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję.
za przybycie. Państwa.